Niemcy, mam wrażenie, że robią taką sinusoidę. Albo wyślą coś miałkiego, albo wyślą coś po prostu, jakieś swoje wyobrażenie o Eurowizji, które jest wow, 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 tu, dużo. Tutaj jednak jest bardziej team e, Malik Harris, czyli ktoś, kto się absolutnie niczym nie wyróżnia. No ale cóż, jest w finale dwadzieścia sześć państw, nie każdy musi wygrać Eurowizję. Niemcy ewidentnie tej Eurowizji wygrać nie chcą. Cześć wszystkim, z tej strony Miechulec i witam Was z mojej serii z reakcjami na piosenki z Eurowizji dwa tysiące dwudziestego czwartego. A dzisiaj piosenka z Niemiec, piosenka numer czternaście, czyli mamy już jedną trzecią stawki Eurowizji za nami. E, ocenię piosenkę, której nigdy wcześniej nie słyszałem. Będzie to mój pierwszy odsłuch, jeśli chodzi o propozycję z Niemiec na Eurowizję. Nie oglądałem selekcji, nie interesowałem się tym w tym roku, a to dlatego, że co roku Niemcy mają inny format selekcyjny, co roku jest nudny i co roku ja sobie już wyrabiam jakiegoś faworyta, a i tak pojechał zupełnie kto inny, ktoś w ogóle od czapy, tak więc stwierdziłem w tym roku, że poświęcę ten czas dla siebie i nie będę tracił kolejnych dwóch czy trzech godzin na oglądanie tych selekcji. Ogólnie mam takie spostrzeżenie, że Niemcy wybierają zawsze tak, żeby absolutnie, broń Boże, nie wygrać tej Eurowizji, w ogóle nie być w top dziesięć, nie być w top piętnaście, czyli sami skazują się na tak naprawdę na słabą pozycję, wybierając takie, a nie inne utwory. Mam nadzieję, że w tym roku będzie inaczej i rzeczywiście Niemcy jednak chcą w tym finale zająć e, jakąś dobrą pozycję, a nie tylko po prostu być, co im się należy jako tym krajom Wielkiej Piątki. No więc nie przedłużając, ja zabieram się do reakcji. No i co, słuchamy. No zaczyna się tak z grubej rury, bo już jest właściwa piosenka, powiedziałbym. Żadnego wstępu, żadnego początku, tylko już lecimy. No głos jest, to na pewno, głos jest. Ale takie powiedziałbym, że to, to, to w ogóle jest niesceniczne, czyli nie wiem, castingi do Mam Talent? Taki mam vibe. Dobra, jest jakaś zmiana tempa, coś się zaczyna dziać. Run, run, run. No taka y, niczym wyróżniająca się radiówka. Mógłby to śpiewać absolutnie każdy, w sensie... Nie wiem, w ogóle mnie to nie porywa, no jakby jest to w jakiś sposób sceniczne w tym znaczeniu festiwalowe, że to rzeczywiście można przenieść na scenę, ale to jest dla mnie jakiś taki właśnie ubogi program typu talent show, a nie Eurowizja.
No ale wokalista dobrze śpiewa, to nie jest tak, że źle, tylko mm, nie wiem, mi brakuje tutaj jakiegoś charakteru w tym wszystkim. No wizualizacje żadne, no na Eurowizji na szczęście będzie musiał coś zmienić, coś zrobić, no bo, no bo to w ogóle nie przyciąga uwagi. Piosenka jest y, przeciętna, wygląd jest przeciętny. O, teraz się coś dzieje. Ja lubię zmiany tempa, więc to trochę ratuje tę piosenkę, że czasem coś jest innego, nie jest aż tak jednostajna. A, i tu jest jakaś historia, tylko mm, jest próba wyrażenia tej historii, ale powiem szczerze, do mnie ona w ogóle nie trafia. Dla mnie to nie jest jakieś czytelne. Nie no, to nie jest złe, nie ma, nie ma, nie ma tragedii. Natomiast to jest znowu kolejna piosenka z Niemiec, która się nie wyróżnia. No. Niemcy mam wrażenie, że robią taką sinusoidę. Albo wyślą coś miałkiego, albo wyślą coś po prostu, jakieś swoje wyobrażenie o Eurowizji, które jest wow, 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 tu dużo, yy, brokat, tu yy, rockstyle, w ogóle wiecie, jakby wszystko, nie? Czyli tutaj jednak jest bardziej team yy, Malik Harris, czyli ktoś, kto się absolutnie niczym nie wyróżnia, ani piosenką, ani wyglądem, ani yy, charyzmą sceniczną, no niczym. To pewnie za rok znowu będzie coś przeegzaltowane, mocno eurowizyjne, właśnie w takim wyobrażeniu, co by tutaj zrobić, żeby nie popaść w taką rutynę. Nie mówię nie, nie mówię nie temu utworowi, ale naprawdę trzeba jeszcze chyba piętnaście razy go przesłuchać, żeby być jego fanem. W sensie ja mam takie poczucie, że mm, to nie jest utwór, który za chwilę będę pamiętał. Zamknę laptopa, zakończę to nagranie i... I nic się nie zmieni w moim życiu. To jest problem z tą piosenką, że ona mnie absolutnie ani nie porusza, ani nie będę jej nucił, ani też wątpię, żeby gdzieś tam była wysoko na mojej playliście. No nie jest najgorsza, bo, bo, bo jest już kilka takich koszmarków moim zdaniem w tegorocznej stawce. Ale już lepiej być koszmarkiem i nawet te negatywne emocje wywoływać, negatywne opinie, niż nie wywoływać opinii żadnej. A ten utwór niestety... Niestety wywołuje żadne reakcje. No ale cóż, jest w finale dwadzieścia sześć państw, nie każdy musi wygrać Eurowizję. Niemcy ewidentnie tej Eurowizji wygrać nie chcą.
A jak Ty oceniasz piosenkę z Niemiec na Eurowizję dwa tysiące dwadzieścia cztery? Czy podoba Ci się ten utwór? Daj znać w komentarzu, nie zapomnij zostawić lajka i suba, jeżeli podobały Ci się te reakcje. No i oczywiście zachęcam Cię także do odwiedzenia mojego TikToka, gdzie robię różne live'y eurowizyjne, także Instagrama, gdzie coraz więcej piszę Eurowizji i oczywiście odsyłam Cię do mojego serwera na Discordzie, gdzie rozmawiamy o Eurowizji. To już na dzisiaj tyle, ale niebawem widzimy się w kolejnych reakcjach, no bo ogłoszenie reprezentanta Polski i kolejne selekcje w ten weekend, tak więc do zobaczenia!